Witam was serdecznie, moi drodzy. Mój piesek dostał em, rozwolnienia, w sensie bieguny. I mnie budził co godzinę i czuję się jak gówno, bo chuja spałem. Ech, i dlatego nie było streama, no bo psychicznie bym nie dał rady już po prostu. Biegał sobie z jednym psem w parku i ten pies napił się e, wody ze stawu, a jako że mój pies to szczeniak, to musi powtarzać, kurwa, nie? I też się napił. I jak mu dupsko rozjebało, mówię wam, od godziny dwudziestej do godziny piątej co godzinę byłem z nim na dworze. I potem, kurwa, już nie miałem siły, bo jeszcze wcześniej, dzień wcześniej spałem trzy godziny, więc jeszcze byłem po treningu, wszystko mnie napierdalało, poszedłem spać. No to on chyba też sobie dał spokój, też poszedł spać. Są przecieki o tej odnośnie aktualizacji, ale są tak rozbieżne, kurwa, że nie wiem, czy jest sens tego przytaczać, ale tak, jest jakaś zapowiedź nowej aktualizacji. Metkę daję mu, to przejdzie sraka? Co to jest mekte? Dałem mu tabletkę e, ziołową na e, biegunkę. Ciężko miałem, żeby zjadł, no ale dałem mu do mięsa, więc zjadł. No i tyle, no po prostu, no kurwa, przejdzie mu to, już tak raz miał. Szybki sposób na ekspienie? Nie wiem, ale tyle ludzi w zaklętym lesie, że to chuj, nie? Mówisz, że kamienie... Nie, ja, ja słyszałem parę rzeczy, co ma wejść. Nie wiem, czy to jest prawda, powiem wam szczerze, bo tyle jest rozbieżności, że to jest chuj. Ale faktycznie nie. Zobaczcie, jak te kurwa ulepy zeszły. Więc może ktoś ma jakąś wewnętrzną, mm, co się dzieje na becie, no i zobaczcie, spadło w chuj, nie? Aż kurwa korci, żeby ulepszyć, ale skoro tak to spada, to może faktycznie coś mają e, wprowadzić. Nie mam pojęcia, co się, co się dzieje. To ja dzisiaj miałem sytuację w Biedronce, że wydaje mi się, że ktoś coś zajebał, kurwa, nie? W sensie, powiedzcie mi, może jestem głupi, nie szczaiłem bazy, szczaiłem dopiero, szczaiłem dopiero jak przyszedłem do domu. Jak ktoś daje na kasę samoobsługową rzeczy, przykłada kartę, mu odrzuca, on to widzi, ale pakuje fanty i spiera. Co to znaczy? To chyba jest yy, złodziejstwo, nie? <laughs> Bo tak kurwa rozkminiałem potem, mówię, kurwa, co ten koleś zrobił? I tam kasa wołała, proszę odłożyć produkt, nie? Czy tam, jak tam się nazywało, to tam, że, że, że zmieniono wagę produktu, czy jakoś tak. A tam niedużo, jakieś dwie rzeczy, więc no nie zareagowałem, no bo nie szczaiłem Mariany w ogóle. W sumie, czy by byście zareagowali?
W sumie, nawet, czy nawet pani, pani z Biedronki to widziała i też miała to w dupie. No ja się raz po, po, pojechałem i pani mnie przyłapała, dałem droższe jabłka, a ja miałem tańsze. I mnie zjebała. Pan chce więcej płacić? To proszę mi dać prywatnie, nie? Bo kurwa tam, bo tonę jabłek, rozjebane te były, wiecie, broszurki. Nie wiem, klikłem to i chuj, nie? I, i, i była obok, to zauważyła, kurwa, że, że pan, mówi, że pan jest chyba bogaty. Jak trzeba, to ja, to ja wezmę pieniądze, nie? Mówi do mnie. Czy mnie podrywała? No nie. Poprawiła mnie. Majtki, kurwa, mi poprawiła. Chciałaby chapać dzidę. <laughs> Znaczy się pierdolęci wszyscy, kurwa. Dobra, moi drodzy. Dzisiaj, tak jak obiecałem, będzie koło z kartami. To chodzi o koło, gdzie będę musiał talię wydropić, a potem będziemy grali. Pojebane koło, to jest jak odłamki, tylko wersja na ten serwer, nie? Czyli yy, koło z kartami. Jak tam zbieranie na zbrojkę? Dobrze. Jakub, kurwa, dropił całą noc yy, hydry, bo pies nie mógł się wysrać. To se grałem i powiem wam szczerze, Jakub zrobił dwieście I Q, wystawił shopa, ale go nie otworzył. Wchodzę rano, mówię, kurwa, nikt nie kupił nic ode mnie, na chuj tyle zapiłem. A potem patrzę, że sklep był w edycji. I mówię, no ja pierdolę, nie? I depresja złapała mnie. I zobaczcie, bo mnie zaciekawiło to, pokażę wam screena. Na głównym fanpage'u pojawił się jakiś z dupy post, który sugeruje, yy, że będzie jakaś aktualizacja. Patrzcie. Takie coś się pojawiło. Wybierz swoją klasę, wymasteruj swoje skille, by stać się legendą, legendarnym wojownikiem, czyli faworyzują warriorów. W sumie dwóch warriorów tutaj jest, kurwa. Trzech. Takie gówno się zawsze pojawia przed jakimś update'em z dupy. Chyba że faktycznie oni nie mają co już pisać, to piszą byle co. Pięć razy. Trzy talie, trzy. Mam nadzieję, że dzisiaj pieniędzy nie macie, nie? <laughs> Cztery. No i zero. <laughs> Ale kurwa fart. Jeden. Daj komuś muta. Wybierz sobie kogoś, daj muta. Dwa. Ktoś mi dał do kolesia link. Tu macie. Z jego super info, co wrzucił dwa lata temu. I, i powiedział, że jakieś super info tu jest, co trzeba sprawdzić. No dobra, sprawdzimy, nie? Więc daję do translatora.
I jedziemy na pełno i czytamy to. Dodano nowy hełm. To wiem, że będą, nowy hełm i buty na pewno będą. To jest kurwa bardziej niż pewne, bo oni co chwilę nowe mapy, równa się nowe itemy, była tarcza ostatnio, pas był, nie, pas był ostatnio, w ogóle tych pasów nikt nie robi, to już tam pomijam, nie? Nowości wydawane w systemie alchemii. Chodzą pogłoski, że mają dodać nowy kamień. Najpierw zastanawiali się nad tym, żeby dać kolejny poziom, czyli dać statystyki Sungma, wiecie, macie mityczny i jeszcze jeden poziom, kurwa, nie? Ale chyba mi się wydaje, że doszli do wniosku, że moi drodzy, ja bym chyba skończył grę w tym momencie, albo wielu ludzi by skończyło grę. No czajcie bazę, ile ludzi skończyło grę, jak wszedł poziom mityczny, bo to kurwa przecież ta alchemia nic nie będzie warta. Nie da się ulepszyć z wybornego na ten lepszy poziom, no bo musisz od nowa kuć to, nie? To tak jakbyście mieli tego pierwszego kora wybornego, to też nic nie znaczy w sumie. Jedziemy dalej. Dodano nowe miejsca na przedmioty do prawego, do prawego górnego rogu otworu na rękawiczki. Nie wiem, o co chodzi. Chodzi o system rękawic? Nie wiem. Dodano nowy mini interfejs w prawym rogu sklepu Personal Premium. No to tak. Dodano nową umiejętność ataku. Nie mam pojęcia. Kamień broni, kamień broni plus, auto spadające, pojawia się mapa, na którą można polować. W końcu ulepy będą mogły być wydopione jak kamienie do... Jak, kamie, jak kamienie do zbroi, te ulepki do zbroi. Nie wiem, czy kojarzycie sytuację. Na początku jak chodziło, jak wchodziły te ulepy do zbroi i same zbroje, to tylko na dungeonie to leciało. Jak wprowadzili nowe bronie, no to dali możliwość wydopienia tych ulepów na autołowach. Więc pytanie, czy po, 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 po takim e, czasie i, i, i można powiedzieć po tylu spaleniach, czy to jest dobry pomysł? Moim zdaniem tak, bo więcej ludzi osiągnie ten poziom, więcej ludzi będzie mogło być na, na endgame'ie, bo broń jest aktualnie e, no nie, niemożliwa do ogarnięcia. Jak nie pakujesz pieniędzy więcej, to możesz sobie o niej pomarzyć, nie? Już nie mówiąc o wydopieniu czegokolwiek do tej broni. No i minus jest taki, że zodiaki wtedy spadną z ceny w chuj, nie? No bo wiecie, jeżeli masz y, broń, gdzie cena tylko to jest ulepszenie, czyli magiczny kamień, to jest jedyna cena, tak samo macie w zbroi. Jedyna cena koszt y, ulepszenia to jest magiczny kamień, nic więcej, bo ulepy kosztują po milion za dwieście sztuk. Tyle kosztują. Jeżeli y, tylko taki koszt będzie, to dużo ludzi sobie pozwoli na to. I co ciekawe, nawet dzięki temu będzie można y, sprzedawać y, hydry drożej, bo się ludzie rzucą na kamienie. Więc spoko. Misje dla bohaterów, tego jeszcze nie było. Specjalna mini mapa jest dodawana do poziomu bohatera trzydziestego. Nic takiego nie było. Dla nowe wydarzenia, nowe skrzynie. Nie wiem, o co chodzi. System versus dodano nowe tymczasowe serwery zdarzeń.
Aha, to już było. Niektóre serwery dołączą do fuzji, następnie zostaną dodane trzy nowe serwery eventowe. To też było. Regulacja cen. To było. Chodzi o turecki serwer, była regulacja cen. Procent happy hour na rynku obiektów wzrasta do sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Czyli happy na poziomie siedemdziesięciu procent. O kurwa. Jakbym zobaczył taki happy, to wiem, że Metin to już kurwa ma końcówę i dogorywa. Nowa tarcza hakerska. Szereg poważnych problemów w grze zostało wyeliminowanych. Zawsze jest jakoś ten, jak, jakieś yy, naprawy. Wydawcy G F Metin dwa zaczynają pobierać opłaty. Wielu wydawców serwerów prywatnych powraca na serwery T R. Nie rozumiem tego. Co, co, co to za pierdol jest? W sensie, wow. Yy, co? Jak, jak można pobierać yy, opłaty za... Ale nie, nie, nie rozumiecie. Nie można pobierać opłaty za priwa, który sam łamie prawa autorskie, nie tylko Gameforge'a. Chodzi mi bardziej o to, wiecie co, ja to dam do czatu G P T. Dobra, jest to jasne. Nowy kask, nowe buty, innowacje, żeśmy gadali, nowy slot na przedmioty. Yy, tak, to faktycznie jest. Yy, nowy mini interfejs to nie wiem, jeszcze nie takiego czegoś nie było. Nowa umiejętność to chyba chodzi o siódme skille. Yy, to jeszcze nie było. Dodane zadanie dla mistrza, doda się nowa minimapa, to, to, to tego też nie było. Nowe wydarzenie, nowe skrzynki. To chyba nowe skrzynie były już, ale nie wiem które. Na niektórych serwerach zostanie połączonych, to, to, to dobra. Wydawcy G F Metin dwa zaczną pobierać opłaty, albo chodzi o pozwy, albo chodzi... Ale w sumie patrzcie, czemu Webzen nie da tanio licencji na privy? Kurwa. I tak Gameforge upada i ta ich śmieszna gierka. Kurwa, każdy priv mógłby, nie wiem, sto tysięcy wydać i by sobie miał licencję. No, no kurwa, co by to szkodziło, nie? I tak są. Mieliby jakieś kurwa za to profity, to nie. No debile kurwa, ale dobra. Są gry M M O, gdzie privy są po prostu płatne. Chodzi mi bardziej o to, że ludzie z serwerów prywatnych mają licencje wykupione normalnie. Jedziemy dalej. Doda się nowe wyglądy paska. Można je zdobyć z lochów i wydarzeń. Nowe wyglądy paska. A jak jest to przetłumaczone? Nowe wyglądające pasy. A to chodzi o pasy, a nie paska. Pasy to ty, mamy pasy tytanowe, to się zgadza. Zwiększy się poziom zwierzaka, dane zostaną umiejętności zwierzaka mistrza i nowe umiejętności zwierzaka. Tak, już mówiłem o tym, e, moi drodzy, już mówiłem o tym rok temu. Było to nawet testowane na becie, co ludzie mówili. Nie wiem, czemu nie wprowadzili, albo im to coś rozdało, albo no nie wiem, ale już było testowane. Yy, szkoda, że jakieś filmiki nie wyciekły, ale mówiłem, że albo zwiększę do poziomu sto dwudziestego peta, albo do poziomu czempiona nawet, nie? Żeby ludzie mieli co robić, więc to na pewno wejdzie. Yy, zwiększenie poziomów peta, to słyszałem. To, to już mówiłem nawet, że takie coś ma być. Dla nowe pasywne umiejętności do, do drugorzędnych umiejętności. Pasywna umiejętność A M G P zwiększa liczbę członków grupy z ośmiu do szesnastu.
A po co party szesnastoosobowe? W sensie, wow, do czego niby? To chyba, że na melejkę, kurwa. No, no faktycznie, no, no. Dwa party po osiem osób? Da się opcję włączenia, wyłączenia wyglądu kostiumu. <gasps> Ło, kurwa, jakby to dodali, byłoby fajnie, bo wtedy można by pokazać zbroję, jakieś itemy, kurwa, co masz mm, ten. Doda się nowy poziom jazdy na koniu. No to już było, nie? czterdziesty level jest poziom konia nawet. To się sprawdziło. Umiejętność konia zostaną wprowadzone zmiany, pasywne buffy, które można stosować na koniu, działają, gdy konik jest obok ciebie. Musisz być na koniu, a nie, że koń obok ciebie, ale chyba o to chodzi, ale też się sprawdziło. Zostaną zorganizowane konkurencje między flagami, które prowadzą do poważnej rywalizacji. Chodzi o wojnę gildii, też się sprawdziło. O, i tak jak samo mówiłem, moi drodzy, mają wprowadzić poziom trudności hydry większy oraz melejki, ja to słyszałem. Już mówiłem o tym rok temu, też o to było testowane na becie. Będziecie mieli normalną hydrę i trudną. Przy czym ona będzie robiona co dłuższy czas i nie wiem, czy nie inne przepustki będą. Ja się nawet nie zdziwię, kurwa, czujecie bazę, jakby Gameforge zrobił hydrę, ale na błyskawicę? Albo na jakiś żywioł, który nie był używany. Hydra na ogień. <laughs> Czujecie, kurwa? Tak chamsko, kurwa, podejść i, i, i dadzą na ogień. <laughs> Kurwa, to jest Bóg wody, nie? <laughs> Tak samo Alastor to jest Bóg lodu, nie? Według e, fabuły Metina, a trudny boss macie na błyski. <laughs> Chyba sprawdźmy, ile kosztują kostiumy w sumie. Bo bym chciał sobie przedłużyć, może będzie jakaś sześćdziesiąt. Albo wiecie co? Yy, zróbmy na farta. O, tu jest, tak? jeden, dwa, trzy, cztery. <laughs> Powiem wam, że wolałem to wyjebać gdzieś na ziemię, kurwa. Jeden, dwa, trzy, cztery. <laughs> Chuj w dupę. Bidet? Że ci dup, że ci kurwa tam yy, leci do dupy tam woda? I raz kurwa na hardcora poleciałem. Zrobiłem sobie yy, domestosem kibelek, zapomniałem spłukać i poszedłem kubkę robić. I tak fajnie bomba spadła i mi ochlapała. Fajnie szczypało przez tydzień. Bo ja nie powiem, doznania były zajebiste, nie? Już wiem, jak mój brat się czuje w więzieniu. <laughs> Chciałbym w tym miesiącu kupić tą zbroję, nie? I zacząć kurwa w końcu coś nowego robić na tym streamie. Bo wow.
W ogóle pies mnie nie, nie, nie szturcha, nie chce iść na dwór, to już może wystał wszystko. Ale uwierzcie mi, co godzinę pies podchodził i mi piszczał, drapał łapą, że chce iść na dwór. No ni chuja nic nie spałem, nie? Czuję się jak zombie. Teraz mam kurwa, o, to jest moje paliwo. O, to jest moje paliwo. W ogóle ja słyszałem, że ten e, serwer Metińczyka Harbi Deli, co został bana, to jest jakiś podobno zajebisty sukces i tam parędziesiąt tysięcy online, online jest na serwerze. Widzicie? Gameforge pozbył się gracza, który ładował im tysiące, a w zamian on pokazał im faka i sobie to odrobił. I tak się kurwa żyje. Wiadomo, że już więcej nie ponagrywa na YouTubie, ale w sumie skoro Gameforge każe mu wypierać. Gameforge to są debile, kurwa, naprawdę. Pamiętacie, że kupiłem ostatnio te silne suplementy, nie? I jak ostatnio na dwudziestu procentach mi wchodzi, tak? Zgadnijcie, jak dzisiaj było. Miałem siedemdziesiąt procent na szansę na dodanie bonusu i mi nie wbiło. To jest kurwa jebana, nie? Kupuję coś w item shopa i tak się nie wchodzi. Bo mam trzy, trzy miksy. Może by co weszło. Aha, ja nie mogę handlować. O. Ja nie mogę handlować, bo jest licytacja obszaru. <laughs> Nie mogę nawet zamknąć. Zostaw mnie! <laughs> Powiem wam tak. Na razie zostanę w tej gildii. Wbijemy dwudziesty pierwszy level. I więcej, yy, więcej tych medali sobie podrobię. Będę miał tak po tysiąc pięćset na każdej postaci. To mi zajmie z miesiąc, to wtedy tą gildię zmienię, nie? Żeby wiecie, że jak już wejdę gdzieś, to już wiecie, mieć tak pewno, że, że, że faktycznie tą broń wyrobię, nie? Nie wiem, ile w sumie koszt, ile tak mniej więcej wychodzi koszt medali, żeby mieć full dwadzieścia cztery procent na lód na przykład, na żywioł. To dużo, nie? Pewnie tam, tam leci tego. W ogóle jak tam mój short? Podobał wam się taki shorcik? Ludzie się pytają, a sk a skąd to, kur... Kiedy to żeś zrobił? Ja mówię, z dupy. Ale po co nam ta ziemia? Wyjaśnijcie mi, na chuj nam ta ziemia? Nie rozumiem. Mamy tą ziemię, ale po co nam to jest? Co oni chcą zrobić? Wyjaśnijcie mi, bo ja nie rozumiem. Yy, pustynia Yongbi. O kurwa, wypieram. A, szybko! Znaczy nie zbijam go szybko. Yy, zjawa tygrysa to jest chyba wiatr, nie? Muszę się zmienić na wiatr, żeby nie paść od hita. Teraz gdzie ta, gdzie ten skurwysyn, czy zdążę... No ja pierdolę, teraz! <laughs> Gameforge, fuck you! Kurwa, jeszcze mi klienta wyjechał. Dobre, dobry momencie. Daj, daj, jeszcze daj mi bana na czasowego najlepiej. O kurwa, ile ludzi. Szybko, Jakub! Aaaa! Odpalam się, kurwa, jak choinka. Gdzie mam obronę?
To mam taki mały damage do... A, dobra, nie mam petów. O, fajnie padłem. Skobyt na pysk, kurwa, Jakub nie żyje. O, patrzcie, już mam nabite, kurwa, bane jajca, ale łatwo. Dwa dwudziesty jestem? <laughs> Przy, tak, przy, przy takim, wy, przy takiej wypierdolce? No, kto jest pierwszy? Ninja Łuk. Trzy Ninja Łuk to, to top jeden, nie? Czy top trzy. Super. Zagadkowa szkatuła, a w niej dzikie psy. Dziękuję, Gameforge. Wow! Zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi? Jakub, teraz wam pokażę, jak się gra w karcioszki. Pięć talii na pełnej kurce. O, już tutaj jest bombka. Tutaj też. No, tutaj też. No i git, kurwa! Mamy z górki, widzowie. <laughs> Nie chce mi się w to grać, kurwa. Teraz z góreczki, widzowie. Żeśmy sobie ułatwili robotę. No, ale ch... z tą, z tą piątką na środku. <laughs> Co mówiłem, że jak wam pokażę, jak się gra? Najlepsza gierka na świecie, kurwa. Co mogło pójść, to się zjebało. Powiem wam szczerze.